Cześć moi drodzy, witam was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy o rasie kury Fryzyjka miniaturowa. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tą rasę, no to tutaj jest to rasa kury, która pochodzi z Holandii i ona mm, właśnie trafiła do Holandii wraz z tymi fryzami. Holendrom właśnie spodobało się to upierzenie i zdecydowali się, że będą hodować te kury. Jeżeli chodzi o Niemcy, no to tam występowały bardzo rzadko i teraz no już są coraz częściej spotykane. Jeżeli chodzi o sposób użytkowania, no to już zaliczane są do kur ogólnoużytkowych, także czy na jajeczka, czy po prostu tak do własnego chowu można je hodować. Słuchajcie, jeżeli chodzi o liczbę jajek, może od tego zacznę, to tutaj w odmianie standardowej tej rasy fryzyjki znosi o do stu sześćdziesięciu jaj rocznie. Jeżeli chodzi o fryzyjkę miniaturę, no to jest to sto dwadzieścia jajek, jajka barwy białej, waga około trzydzieści gram, także malutkie jajeczka. Co do samego wyglądu jeszcze może Wam powiem i przejdę do takich ważniejszych dla Was, myślę, informacji. Tułów dość zaokrąglony, grzbiet średniej długości, ramiona dość szerokie. Co ważne, kury fryzyjskie są mocno i obficie opierzone. Także dość dobrze, dość dobrze to widać. Jeżeli chodzi o fryzyjkę miniaturową, to ona waży, kogut waży sześćset gram około, a kurka pięćset. Słuchajcie, co do odmian barwnych, no to tutaj może być y, odmiana barwna żół, żółta, taka biało-centkowana, czerwona, czarno-centkowana, ponieważ wszystkie w większości spotkamy tylko i wyłącznie właśnie w tej odmianie centkowanej. Złota, złota czarno-centkowana, ja spotkałem się, słuchajcie, z żółto-białą centkowaną. Ona chyba najczęściej właśnie występuje, jeżeli chodzi o tą rasę. Co do żywienia, jak najbardziej, czy to pasza pełnoporcjowa, czy warzywa z naszego gospodarstwa, czy będziemy je e, tak naprawdę karmili no, e, zbożem, czy, czy no mówię, tutaj jakby nie ma problemu, bo tak jak wiecie, e, to nie od rasy zależy, czym będziemy je e, w większości karmić. E, słuchajcie, dalej, jeżeli chodzi o tą rasę, to mogę Wam jeszcze powiedzieć, że koguty w barwie są w większości właśnie jednolite ogony, właśnie tylko mają w kolorze takiej centek, centek kurzych, czyli na przykład kura żółto-biało-centkowana, kogut będzie również żółty z tym białym ogonkiem.
Jeżeli chodzi o kury, no to są pokryte całe właśnie poza grzywą w centki, takie białe lub czarne. Tutaj kwestia tego, jaka odmiana. Również poza tymi kolorami fryzyjki te miniatury występują w kolorze niebieskim, jakimś czerwony nakrapiany i czarny nakrapiany. Jeżeli chodzi o miniatury, to ja najczęściej widziałem właśnie te, te niebieskie. Mm. Co do zachowania i samej hodowli, myślę, że jak najbardziej, może nie dla samych początkujących, aczkolwiek również myślę, że jak najbardziej można sobie tą rasę hodować, jeżeli macie możliwość ją zakupić. Nie jest to rasa jakoś bardzo wymagająca, wydaje mi się, że dość szybko również się zaadoptuje u was, u was w hodowli, czy, czy to na gospodarstwie, raczej z innymi rasami tutaj, kiedy będzie, nie powinno być jakichś większych, jakichś większych problemów. Okej, moi drodzy, to by było na tyle. Ja mam nadzieję, że wam pomogłem. Postaram się na miniaturze wrzucić ten odcinek, yy, tą rasę, jakoś jak ona wygląda, jeżeli uda mi się zdjęcie takie znaleźć, żebym mógł w ogóle wrzucić. No i to by było na tyle. Bardzo wam dziękuję. Powiem wam szczerze, że jeszcze tak na marginesie, że bardzo pomagają właśnie te liście z tego względu, że tych much jest naprawdę, może widać je na nagraniu, ale jest ich naprawdę dużo mniej, także polecam rozwiesić sobie liście orzecha, jeżeli macie taką, taką możliwość. Okej, bardzo wam dziękuję. Trzymajcie się, jak widzicie, kury są w kupie, ale mogę wam od razu powiedzieć, że nic im nie jest, po prostu jest tak ciepło, że wszystkie są, są razem tutaj. Dzięki wam bardzo, w cieniu. Dzięki wam bardzo, trzymajcie się, cześć.